Jest mocno, jest mocno, kurwa, jest mocno.
Ej! Wychodzę na ulicę, wsiadam sobie do kijanki. Kasper jest tutaj jebany bez trzymanki. Pierdolę wam wszystkim matki. Jestem wystrzelony od bąków babki. To nie z tej ziemi diss na Kacpra. Powiedz mi, Kacperku, czy z Irkiem, czy z mamą? Czy z Irkiem, czy z mamą? Ej!
Prr, pa, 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 pa. Betclic. Wbijam sobie tu na bita, Kacper wybiera ośmiobita, jest skończoną pizdą i liże ze śmietnika. Minus sześć pucharków, już płacze ta dziwka. Nawija dla was polski ziemniak, Szymon to skończony wieśniak. Nie wychodzi z domu i wygląda jak czereśniak. Nie posiada wanny i jebie mu spod sutanny.
Z chuja wyciskam ostatnie soki. Twoja babka już się mnie boi. Micek to nowy movement, nie robimy już pornoli. Szymon jebie mocnym gównem. Kacper jak chce, to wącha mu stopę. Jego pies wygląda jak paruwa, szczeka jak świnia. Wystarczy telefon i zerżnie cię w dupę. Ćwiczę na pace, dwieście kilo biorę. Nie wchodź mi w drogę, bo cię rozpierdolę. Jestem pierdolonym greckim bogiem. Ej! Jebać Kacpra.
Ja się zżygam. Zamknij to.
Wychodzę na ulicę, wsiadam sobie do kijanki. Kasper jest jebany tutaj bez trzymanki. Pierdolę wam wszystkim matki. Jestem wystrzelony od bąków babki. To nie jest tej ziemi, diss na Kacpra. Powiedz mi, Kacperku, czy z Irkiem, czy z mamą? Czy z Irkiem, czy z mamą? Ej!
Jebać Kacpra. Wykonywał oczywiście Mikołaj Machaj.
Seba!
Jebać Kacper Chęć.